W drugim odcinku z serii CarKulator kontynuuję wątek aut po powodzi. Za chwilę zobaczycie Volkswagena Golfa, jeszcze jednego Golfa, tylko że nowszego, Audi A cztery, Volkswagena Polo oraz Forda Kugę. Na koniec odcinka zostawiam wam także odpowiedź mojego prawnika na kilka ciekawych zagadnień prawnych dotyczących aut po powodzi. Gdybyście kiedyś nieświadomie takie auto kupili, to warto to zobaczyć. A na początek mam dla was fajną ofertę od firmy Carly, która jest partnerem dzisiejszego odcinka. Carly to uniwersalny interfejs diagnostyczny do samochodów podpinany do złącza O B D. Urządzenie łączy się poprzez Bluetooth z naszym smartfonem, na którym jest rozbudowana aplikacja do sterowania nim. Na przykładzie mojej Kia Stinger dokonałem odczytu błędów. Jak widać, z autem wszystko jest w porządku. Dla części marek funkcjonalność jest mocno rozbudowana. Tutaj przykład B M W F trzydzieści mojego znajomego. Dla nowszych modeli tej marki aplikacja wspiera między innymi możliwość kodowania, adaptacji i odczytywania przebiegu z różnych podzespołów auta. Mamy tym samym dostęp do wielu ukrytych funkcji w samochodzie i możliwość konfigurowania ich. Bez problemu wyłączymy na stałe drażniący wiele osób system start-stop oraz skonfigurujemy wiele opcji wizualnych w samochodzie. Sprawdziłem w samochodzie kolegi także przebieg i niespodzianek tutaj nie było. Aplikacja nie wykazała żadnych nadużyć. Wspólnie z Carly przygotowaliśmy dla Was promocję. Do dwudziestego grudnia kupując Carly otrzymacie piętnaście procent rabatu na zakup urządzenia. Wystarczy przy składaniu zamówienia wpisać kod nietypowy. Link do urządzenia znajdziecie w opisie tego filmu. Audi A cztery, które macie teraz na ekranie, to egzemplarz z roku dwa tysiące czternastego napędzany dwulitrowym dieslem o mocy stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Przebieg był nieznany, a w opisie widniała informacja o tym, że auto nie odpala i nie jest możliwe ukazanie wszystkich uszkodzeń na zdjęciach. Z prawej strony A cztery nie wyglądała źle. Z lewej już dużo gorzej. Widać, że popłynęła z wodą i przy okazji spotkała się z kilkoma przeszkodami. Uszkodzone były boczne szyby oraz przednia. Założona folia w ich miejsce utrudnia ocenę szkód. Widać, że wgniecenia są spore, a wystrzelone kurtyny tylko to potwierdzają. W środku, na fotelu pasażera, zatrzymały się roślinki. Aż dziwne, że ktoś ich nie wyjął z wnętrza, wystawiając ten samochód. Cena uzyskana na aukcji to trzy tysiące dwieście euro. Uwzględniając wszystkie koszty, to około osiemnaście i pół tysiąca złotych. W Polsce ceny podobnych sprawnych egzemplarzy kształtują się między czterdzieści dwa a pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Jeden z niemieckich dealerów Volkswagena wystawiał na sprzedaż najnowszego Golfa z dwa tysiące dwudziestego roku. Auto zapewne jeszcze pachnęłoby nowością, gdyby nie zapach mokrej tapicerki, który z pewnością unosił się w jego wnętrzu. Pod maską benzynowy silnik jeden pięć o mocy stu trzydziestu jeden koni mechanicznych. Przebieg oczywiście nieznany, gdyż auto nie odpalało.
Golf z zewnątrz nie ucierpiał, albo nie widać tego dokładnie na zdjęciach. Z każdej strony prezentował się naprawdę dobrze. No, może poza lampami przednimi, na których widać było typowe zaparowanie od wewnętrznej strony. Po zdjęciach wnętrza można było dostrzec, że woda dostała się mniej więcej na wysokość siedzisk. Było sporo błota, a najbardziej pod tym kątem ucierpiał fotel przedni pasażera. Z tyłu wrzucone były jakieś kartony, zapewne do przykrycia siedzisk, a jeden z nich wyglądał, jakby coś było w środku. Niestety nigdzie nie było napisane co. Na załączonym zdjęciu grubości bieżnika opon widniała informacja, że mają jeszcze siedem i sześć dziesiątych milimetra. Można tym samym przypuszczać, że auto przez rok czasu nie zrobiło wielu kilometrów. Wersja wyposażenia była całkiem przyzwoita. Cena Golfa zakończyła się na kwocie czternastu tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu sześciu euro. To około siedemdziesiąt jeden tysięcy siedemset złotych, doliczając wszelkie koszty i transport do Polski. Polskich ofert na podobnego Golfa znalazłem zaledwie trzy. Ceny od stu pięciu do stu dwudziestu trzech tysięcy złotych. Nieco starszy Golf był wystawiony na innej niemieckiej aukcji. Auto z dwa tysiące szesnastego roku z silnikiem benzynowym jeden dwa o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych pokonało do tej pory osiemdziesiąt tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem kilometrów. O dziwo, mimo zalania, Volkswagen reagował na zapłon i wyświetlał przebieg. Z zewnątrz, podobnie jak u młodszego brata, uszkodzeń znaczących nie było, ale w środku widać już, że woda dostała się mniej więcej do wysokości deski rozdzielczej. Pod maską również sporo piachu oraz widoczne z przodu zaparowanie lamp z gratisowym mułem rzecznym w pakiecie. Auto zostało sprzedane za cztery tysiące osiemset euro. To jakieś dwadzieścia sześć tysięcy złotych, licząc wszystkie koszty. Polskie oferty na podobne auta zaczynają się od niecałych czterdziestu tysięcy, a kończą na niecałych pięćdziesięciu siedmiu tysiącach. Ciekawym przypadkiem wystawionym na licytację był ten Volkswagen Polo z dwa tysiące dziewiątego roku, napędzany benzyniakiem jeden dwa o mocy sześćdziesięciu koni. Pomimo bardzo dużych uszkodzeń samochód reagował na zapłon i wyświetlał dumnie przebieg dwadzieścia pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dziewięć kilometrów. To chyba było auto z kategorii tych, którym Niemiec jeździ tylko w niedzielę do kościoła. Niestety na potwierdzenie stanu licznika brak było dokumentów. Wygląd zewnętrzny Polo bardziej przypominał samochód po udziale w karambolu niż zalany przez wodę. Porządnie obite było dosłownie z każdej strony, włącznie z dachem. Do tego uszkodzona przednia szyba i piach we wnętrzu. Ktoś, kto kupił ten samochód, zapewne brał pod uwagę jego odsprzedaż na części, a cena była bardzo atrakcyjna. Wywoławcza to zaledwie trzysta trzydzieści dziewięć euro. Finalnie sprzedało się za siedemset sześćdziesiąt euro. Ze wszystkimi kosztami w Polsce to około sześć i pół tysiąca złotych. W Polsce zdecydowana większość z podobnych samochodów wystawiana jest za ponad siedemnaście tysięcy złotych, a niektóre z nich nawet za ponad dwadzieścia. Ostatnim autem dzisiaj jest Ford Kuga. Samochód z dwa tysiące szesnastego roku z silnikiem benzynowym jeden pięć o mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych, manualną skrzynią biegów i napędem na przód. Jego przebieg to pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów.
Woda, w której kąpał się Ford, zostawiła bardzo wyraźny ślad na zewnątrz auta. Do wnętrza również się dostała, ale nie narobiła wielu szkód. Zdjęć auta na aukcji było co prawda niewiele, ale można przypuszczać, że to najmniej zalany samochód w dzisiejszym zestawieniu. Według opisu Ford normalnie jeździł, natomiast nie działały elektryczne szyby z przodu i wspomaganie ruszania pod górę. To zapewne tylko zwiastun kolejnych problemów z elektroniką, jakich narobiła woda. Samochód sprzedał się za osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt euro. Wszystkie koszty szacuję na około czterdzieści trzy tysiące złotych. Najtańszy zbliżony egzemplarz w Polsce znalazłem za czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, ale z dużo większym przebiegiem. Pozostałe auta są wyceniane już powyżej sześćdziesięciu tysięcy. Na koniec odcinka obiecane odpowiedzi od mojego prawnika mecenasa Dariusza Brzozowskiego z kancelarii motoprawnik kropka com na temat aut po powodzi. Pierwsze pytanie. Czy można dochodzić swoich praw, jeśli auto kupiło się po powodzi i dowiedziało się o tym po okresie trwania rękojmi? Można. Rękojmia to nie jedyna droga do dochodzenia swoich praw od sprzedawcy, ale akurat z rękojmi jest najłatwiej. Są możliwości, by dochodzić swoich praw nawet po okresie rękojmi. Na przykład jeśli sprzedawca wiedział i zataił to, że samochód był po powodzi, albo choćby zapewniał nas, że samochód jest w bardzo dobrym stanie. W kancelarii motoprawnik kropka com korzystamy z tych sposobów najczęściej, kiedy ktoś próbował wyłączyć rękojmię albo okres rękojmi minął. Pytanie drugie. Jak wygląda sytuacja z dochodzeniem swoich praw, jeśli sprzedający nie wiedział o tym, że sprzedaje auto po powodzi? Popowodziowość to wada, chyba że taki samochód kupujemy w pełni świadomie. Wtedy oczywiście nie. Natomiast sprzedawca odpowiada za auto po powodzi, nawet jeśli nic o tej przeszłości nie wiedział. Jeśli wiedział, tym lepiej dla nas i gorzej dla niego. Pytanie numer trzy. Czy można w jakiś sposób naprawić szkodę po powodzi, czy w grę wchodzi tylko zwrot auta? Jeśli auto nam się podoba, to zamiast zwrotu możemy obniżyć cenę, czyli zatrzymać samochód i jeszcze otrzymać rekompensatę. Stan po powodzi to wada, która daje kupującemu bardzo mocną pozycję. Tej wady nie da się całkowicie usunąć z powodów technicznych. Dlatego nasz wybór, obniżenie ceny bądź zwrot, będzie wiążący dla sprzedawcy. I ostatnie pytanie. Co jeśli uda się wywalczyć zwrot auta na przykład dwa lata po zakupie auta po powodzi? Czy sprzedający musi zwrócić koszty sprzed dwóch lat, czy może potrącić jakąś opłatę za to, jak auto utraciło na wartości przez ten okres i zostało zużyte? Nie może. Ogólna reguła mówi, że zwracamy to, na co się kiedyś umówiliśmy, czyli my zwracamy samochód, a sprzedawca zwraca cenę. Sprzedawca nie może nam potrącić za używanie, bo byliśmy właścicielem. Z kolei my nie możemy domagać się odsetek za te dwa lata, przez które sprzedawca korzystał z naszych pieniędzy. Więc jeśli auto nie ma dodatkowych uszkodzeń, to za zużycie nie wolno potrącać. Czyli na przykład to, że akurat przebieg wzrósł o pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, nie ma znaczenia i musimy dostać stuprocentowy zwrot ceny. Do tego może dojść jeszcze zwrot naszych wydatków na auto jako odszkodowanie, ale to dłuższy temat. Co jest szkodą do zwrotu, zawsze sprawdzamy w kancelarii indywidualnie, bo to zależy od przypadku. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia!